Witam, zapraszam na odcinek Polscy aktorzy i aktorki, którzy byli uzależnieni od alkoholu. Część czwarta. Agnieszka Kotulanka, urodzona w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego w Warszawie. Aktorka filmowa i teatralna, wykonawczyni piosenki aktorskiej. Uczęszczała do szkoły muzycznej z wydziałem wokalnym. O szkole teatralnej zaczęła myśleć w liceum. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym ukończyła Liceum Ogólnokształcące imienia Lotnictwa Polskiego w Warszawie, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym studia na Wydziale Aktorskim Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. W osiemdziesiątym dziewiątym wyjechała do Kanady, gdzie mieszkała dwa lata. Tam sporadycznie występowała dla tamtejszej Polonii. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku dołączyła do obsady serialu Klan. W dwutysięcznym roku otrzymała statuetkę Telekamery dla najlepszej polskiej aktorki. Cierpiała na chorobę alkoholową. Widywano ją na ulicy, gdzie piła alkohol wprost z tak zwanej małpki. W dwa tysiące trzynastym przestała pracować i całkowicie zniknęła z show biznesu. Straciła rolę w serialu Klan, gdyż nie pojawiała się na planie filmowym. Jej rola z serialu została usunięta. Aktorka zmarła na krwotoczny udar mózgu dwudziestego lutego dwa tysiące osiemnastego w Warszawie. Msza pogrzebowa odbyła się w parafii świętego Józefa Ulubieńca w Legionowie. Została pochowana przy swoim ojcu na cmentarzu parafialnym w Legionowie. Marzena Kipiel Sztuka, urodzona w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego w Legnicy. Aktorka filmowa i teatralna. Jej ojciec Adam pochodził ze Starego Solca. Matka Irena zmarła na raka po półrocznej walce z chorobą. Miała o pięć lat młodszą siostrę Dorotę. Była absolwentką technikum budowlanego w Legnicy. Pracowała jako suflerka w teatrze imienia Aleksandra Fredry w Gnieźnie. Występowała w Teatrze Dramatycznym w Legnicy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym zdała aktorski egzamin eksternistyczny. W dziewięćdziesiątym trzecim otrzymała nagrodę Złota Iglica. Przez pół roku śpiewała w Omanie, a także pracowała jako sprzątaczka w Monachium. Ogólnopolską popularność zyskała dzięki roli Haliny Kiepskiej w polsatowskim sitcomie Świat według Kiepskich, w którym występowała do zakończenia jego emisji w dwa tysiące dwudziestym drugim. W dwa tysiące siódmym wzięła udział w pierwszej edycji programu Jak oni śpiewają. Przez wiele lat aktorka walczyła z chorobą alkoholową, choć przez pewien czas udało jej się powstrzymać od jego spożywania, niestety później wróciła do nałogu. Jej problem wyszedł na jaw, kiedy nie wpuszczono jej na pokład samolotu, gdyż była kompletnie pijana. Chorowała na przewlekłą obturacyjną chorobę płuc i depresję. Zmarła w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego w hospicjum w Wałbrzychu z powodu choroby nowotworowej. Została pochowana trzynastego czerwca w grobie rodzinnym na cmentarzu komunalnym w Legnicy. Borys Szyc, urodzony we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego w Łodzi, aktor teatralny i filmowy, piosenkarz oraz lektor. Gdy miał trzy miesiące, jego rodzice się rozstali.
Był wychowywany przez matkę, która pracowała jako malarka. Wychował się na łódzkich Bałutach. Absolwent Wydziału Aktorskiego Akademii Teatralnej w Warszawie. Popularność zdobył rolami aresztanta Alberta w filmie Symetria, policjanta Kruszona w serialu Oficer oraz jego dwóch kontynuacjach. Jest właścicielem warszawskiej restauracji Akademia, którą założył przy okazji kręcenia serialu Przepis na życie. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące ósmego roku został sądownie pozbawiony na dwa lata prawa jazdy za prowadzenie samochodu pod wpływem. Aktor sam wielokrotnie przyznawał, że w początkowych latach jego kariery nadużywał alkoholu. W wywiadzie dla Dzień Dobry T V N wyznał, że wielokrotnie próbował uwolnić się od nałogu. Dzięki terapii udało mu się wygrać z tym. Od wielu lat żyje w trzeźwości. Edyta Olszówka, urodzona w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego w Lubinie, aktorka filmowa i teatralna. Egzamin dojrzałości złożyła w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Koninie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym ukończyła Łódzką Szkołę Filmową na Wydziale Aktorskim. Na scenie zadebiutowała siedemnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego, występując w drugim konkursie teatrów ogródkowych. Była dwukrotnie nominowana do Warszawskiej Nagrody Teatralnej Feliksa. W dwutysięcznym roku otrzymała nagrodę Byka Sukcesu. Zagrała Izę w Iwonie Księżniczce Burgunda. Popularność przyniosła jej rola Marii Bajewskiej, współudziałowca wpływowego warszawskiego dziennika w serialu Samo życie. Edyta wiele lat zmagała się z chorobą alkoholową. W wywiadzie dla magazynu Elle wyznała, iż tu cytat: Wiedziałam, że za dużo piję. Zmroziła mnie książka profesora Wiktora Osiatyńskiego. Zapamiętałam z niej, że alkoholik jako ostatni mówi o sobie, że nim jest. Nie chciałam żyć w zakłamaniu. Utraciłam godność w oczach samej siebie. Każdy dzień to małe zwycięstwo, ale z alkoholizmem borykasz się do końca życia. Aktorka wyszła z nałogu i żyje w trzeźwości. Andrzej Chyra, urodzony w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego w Gryfowie Śląskim, aktor i reżyser. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym ukończył studia na Wydziale Aktorskim Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym na Wydziale Reżyserii tejże uczelni. W latach dziewięćdziesiątych był drugim reżyserem talk show Wieczór z Alicją. W filmie zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim rolą Benvolio w Kolejności uczuć w reżyserii Radosława Piwowarskiego. Pierwszą nagrodę przyniosła mu rola Gerarda Nowaka w filmie Dług Krzysztofa Krauzego, za którą w dziewięćdziesiątym dziewiątym został uhonorowany w kategorii pierwszoplanowa rola męska na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. W dwa tysiące dziewiętnastym otrzymał specjalną nagrodę imienia Zbyszka Cybulskiego za całokształt twórczości.
Aktor wielokrotnie w wywiadach przyznawał się do palenia trawki, a także picia alkoholu. Pierwszy raz opowiedział o tym w dwa tysiące dwudziestym roku. Jednak narodziny syna spowodowały, iż zaczął walczyć z nałogiem. Obecnie od wielu lat wybitny aktor jest czysty i wyszedł z nałogu. Michał Koterski, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego w Krakowie, aktor, prezenter telewizyjny, satyryk. Jest synem reżysera Marka Koterskiego i Iwony Ciesielskiej. Jest bratem stryjecznym Macieja Koterskiego, który grał Piotrusia Wolańskiego w filmie Kogiel Mogiel i Galimatias, czyli Kogiel Mogiel dwa. Uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego w Łodzi. Studiował scenopisarstwo w Warszawskiej Szkole Filmowej. Zadebiutował na wielkim ekranie rolą Sylwusia, syna Adama Miauczyńskiego, w filmie Marka Koterskiego I Love You. W dwa tysiące czternastym uczestniczył w pierwszej edycji programu Dancing with the Stars – Taniec z Gwiazdami. W dwa tysiące osiemnastym zagrał Adasia Miauczyńskiego w filmie Marka Koterskiego Siedem Uczuć oraz wystąpił z Marcelą Leszczak w jednym z odcinków programu The Story of My Life. W dwa tysiące dwudziestym publicznie opowiedział o swoich uzależnieniach od papierosów, napojów alkoholowych i narkotyków, z którymi poradził sobie, jak podkreślił, dzięki nawróceniu, lekturze Biblii i codziennej modlitwie do Boga. Jak mówił, bez alkoholu nie mogła się odbyć żadna impreza. Odbiło się to na jego psychice. W końcu propozycje ról przestały sypać się jak z rękawa, a Koterski trafiał na odwyk za odwykiem. Sam uważa dziś, że z dna, na które spadł, wygrzebał się cudem. Robert Gonera, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego w Sycowie, aktor teatralny i filmowy. Wychowywał się w Twardogórze, gdzie regularnie odwiedzał kino, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym reaktywował wraz z braćmi. Uczęszczał do Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Oleśnicy, gdzie zdobywał pierwsze aktorskie szlify w amatorskim teatrze i kabarecie Salon Satyryczny Struś. Był autorem spektaklu, który zdobył wyróżnienie na przeglądzie kabaretów we Wrocławskim Młodzieżowym Domu Kultury. Maturę zdał w wieku osiemnastu lat, ponieważ poszedł do szkoły rok wcześniej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym ukończył wrocławską filię P W S T w Krakowie, w której później prowadził zajęcia warsztatowe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym zadebiutował w roli Motła Kamzola w klasycznym musicalu Skrzypek na dachu Jerego Boka w reżyserii Jana Szurmieja na scenie Operetki Wrocławskiej. Za kreację biznesmena Adama Boreckiego w dramacie kryminalnym Krzysztofa Krauzego Dług otrzymał Polską Nagrodę Filmową Orła. Robert Gonera udzielił parę lat temu szczerego wywiadu, w którym opowiedział o terapii i swoim uzależnieniu od alkoholu. Paręnaście lat temu udał się do specjalisty i przestał pić. Jak dodaje, od tamtego czasu miał tylko jedną chwilę słabości, kiedy sięgnął do kieliszka. Na szczęście tylko jedną. Waldemar Obłoza, urodzony w Gołych Łąkach, aktor teatralny, telewizyjny i filmowy. Rozpoznawalność zapewniła mu rola Romana Kurskiego w sitcomie Polsatu Miodowe Lata i Romana Hoffera w telenoweli T V N na Wspólnej. Urodził się i dorastał w rodzinie katolickiej w małym gospodarstwie w Gołych Łąkach w powiecie mińskim w gminie Latowicz.
Wychowywał się z dwiema siostrami i dwoma braćmi. Jego ojciec zmarł, gdy miał piętnaście lat. Wkrótce rozpoczął naukę w liceum zawodowym z internatem przy Zakładach Mechanicznych Ursus. Zdawał kilka razy do szkoły teatralnej, zanim trafił do ogniska teatralnego Jana i Haliny Machulskich przy warszawskim Teatrze Ochota. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym ukończył filię P W S T we Wrocławiu. W latach osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem był związany z Ośrodkiem Teatru Otwartego Kalambur we Wrocławiu. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt występował w warszawskim Teatrze Komedia. Kilka lat temu przyznał publicznie, że zmagał się z uzależnieniem od alkoholu. Gdy scenarzyści serialu Na Wspólnej postanowili wykorzystać wątek alkoholizmu w granej przez niego postaci, ucieszyło to aktora. Jak sam powiedział, tu cytat, od dawna byłem już trzeźwy i pomyślałem, że to świetna okazja do tego, żeby pokazać, jak trudny jest alkoholizm. Kochani, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, aby być na bieżąco. No i zapraszam do części pierwszej, drugiej i trzeciej, której linki zostawiam na końcu tego materiału.